Siemaneczko, ja jestem Karoleq, witam was na moim kanale, a dziś porozmawiamy sobie o wpadce kamerzysty, gdzie w jednym z fragmentów w filmie pokazał swoją twarz, a przed startem nie zapomnij zostawić subika z dzwoneczkiem, wbić na mojego Instagrama, zostawić followka, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dziś pojawił się film, gdzie kamerzysta jeden z fragmentów pokazał swoją twarz, nie, montażysta pewnie zapomniał zacenzurować to, no i możecie obejrzeć sobie teraz tą scenkę.
Koniec?
Nie chcę nic nagrywać na YouTube, ale możemy zawsze zostać, no kolegami zostaniemy, tak? Chodź sobie, nie będziemy przeszkadzać Adrianowi, chodź.
Wiesz co, nie wszystko się liczy dla YouTube'a.
Uważam, że ten rekord nie jest warty tego, nie?
Jak widzimy, tu jest ewidentnie pokazana twarz Łukasza Wawrzyniaka, czyli kamerzysty. Można uznać to za mocną wpadkę w sumie. Każdemu zdarza się błąd, pewnie zapomniał zacenzurować jego twarzy, bo w sumie ten film, z tego co widzę, to trwa jakieś 28 minut i tak praktycznie przy każdym ujęciu trzeba zrobić cięcie, jeżeli widać na przykład twarz komuś albo czegoś co innego, co nie można pokazać. Trzeba to zacenzurować dość mocno. Tu akurat montażyście zdarzył się taki błąd. Ja to nagrywam o 22:30, więc dlatego tak cicho mówię. I co, i to było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, wbić do mojego Instagrama. Do następnego odcinka. Siemka.